Proszę Państwa, w opisach aukcyjnych rzadko używamy określenia wybitna moneta, ale jak inaczej określić monetę, którą Państwu w tej chwili prezentuję. Moneta typologicznie rzadka, jest to szóstak, rocznik tysiąc siedemset sześćdziesiąty trzeci. Moneta wybita w Elblągu, także bardzo lubiana i rzadka mennica. Jak już Państwo widzicie, egzemplarz, e, prezentuje się fantastycznie, no, wybitnie. Niesamowita moneta, absolutnie mennicza. Proszę spojrzeć na to, jak znakomicie odcina się relief od tego tła, które naprawdę aż razi połyskiem, e, a z, przed portretem mamy puncę, puncę kolekcji Potockich. Także mamy tu połączenie wszystkiego, czyli urody, rzadkości, proweniencji i proszę Państwa jeszcze nota od N G C M S sześćdziesiąt sześć. Także moneta absolutnie wybitna. Tak zachowanych egzemplarzy nie było na aukcjach. Zresztą rocznik sześćdziesiąty trzeci jest znacznie rzadszy od sześćdziesiątego drugiego, który pojawiał się w ładnych stanach. sześćdziesiąty trzeci pojawiał się tylko w stanach, yy, przeciętnych, bym to powiedział, zaś tak zachowany egzemplarz menniczy, ale tak menniczy, czyli naprawdę z wybitnym detalem i z bardzo mocnym, y, lustrem, y, obustronnie zachowanym. To jeszcze z kolekcji Potockich. No, proszę Państwa, moneta jest naprawdę zjawiskowa. Proszę spojrzeć na tą stronę portretową. Coś niesamowitego. Naprawdę to jest według mnie jedna z najpiękniejszych monet, jeśli nie najpiękniejsza moneta na naszej dziesiątej aukcji, jeśli chodzi o stan zachowania. Takie monety, proszę Państwa, pojawiają się raz na kolekcjonerskie pokolenie. Fantastyczna sztuka. Ten grading to jest tylko, proszę Państwa, uzupełnienie tego, co powiedziałem, ale należy podkreślić. Szóstak, rocznik tysiąc siedemset sześćdziesiąty trzeci, Mennica Elbląg, kolekcja Potockich i M S sześćdziesiąt sześć. Czego chcieć więcej?